W zadaniu 11.4 wiemy, że funkcja kwadratowa g jest określona za pomocą funkcji f. Tutaj skopiowałam tą funkcję f i wiemy, że funkcja g powstaje poprzez pewne przekształcenie. I tutaj przypomnę, że jeżeli mamy przy x jakąś liczbę plus bądź minus, to musimy o tą wartość ją przesunąć poziomo. I jeżeli był plus, to przesuwamy ją w lewo, czyli my przesuwamy w lewo o 1. Tą funkcję f, czyli wierzchołek teraz będzie tutaj, miejsce zerowe tutaj, czyli każdy punkt charakterystyczny sobie przesuwamy i ten też. No i teraz łączymy. Jeżeli byłby minus, to przesuwamy w prawo o tą wartość, która jest za minusem. No i musimy wskazać tą funkcję, która powstała poprzez przesunięcie i ta nowa funkcja nazywa się g od x. No to ja ją tutaj mogę narysować. Wystarczy te punkty charakterystyczne teraz połączyć. No i tutaj się nie uda, to weźmiemy, zrobimy trochę inaczej. O, mamy jedno ramię. No i teraz rysujemy drugie ramię. Mniej więcej. Czyli no, ta funkcja powinna przez ten punkcik przechodzić. No i zobaczmy miejsca zerowe, gdzie mamy 1 i 5. Tutaj nie ma. Tutaj mamy, wierzchołek mamy 3 i minus 2, czyli dobrze. I punkt przycięcia też się zgadza, czyli B mi pasuje. Sprawdzę dla pewności pozostałe, czyli tu mamy, wiadomo, nie ma miejsc zerowych, więc, znaczy są miejsca zerowe, tylko ich nie odczytamy ich wartości, bo nie leżą na punktach kratowych. No i tutaj tak samo, więc C i D odpada i zaznaczamy odpowiedź B.